W Hanoi, stolicy Wietnamu, polską delegację rządową podróżującą po Azji powitał premier Pham Van Dong oraz liczne rzesze mieszkańców miasta stołecznego. Polscy goście natrafili na slotną pogodę. Płatki kwiatów przylegają do mokrej maski wozu. Pierwsze spotkanie z prezydentem Ho Chi Minhem. No tak, od razu widać szminka krajowej produkcji. Premierzy obu krajów podpisali wspólną deklarację i umowę kulturalną, pierwszą w historii Polski i Wietnamu. Następnym etapem podróży jest Chińska Republika Ludowa. Na lotnisku pekińskim oczekuje delegację nasz przyjaciel i niedawny gość premier Zhou Enlai. Chińczycy z wielką serdecznością i zainteresowaniem witali polską delegację. I w Pekinie potrzebne były parasole. Nasza delegacja na przyjęciu u Mao Tse-tunga. Po dłuższych rozmowach wydano wspólną deklarację wyrażającą zgodność poglądów obu stron w sprawach, które były przedmiotem rozmów polsko-chińskich. Wznosząc toast, Mao Tse-tung prosił o przekazanie Polsce najlepszych życzeń od narodu chińskiego. Nasz pierwszy dziesięciotysięcznik Marceli Nowotko wraca z rejsu na Daleki Wschód. W Gdyni oczekują przede wszystkim żony i narzeczone. Oceaniczny debiut udał się znakomicie. Statek przebył 60 tysięcy mil i zarobił już 1,5 miliona dolarów. Oczywiście tego przede wszystkim nauczyła się małpka na pokładzie polskiego statku. Kapitan Robert Noworyta ma o czym opowiadać.
Teczka akt Sergiusza Bobko obfituje w materiał dowodowy. Były komendant hitlerowskiego obozu w Kołdyczewie oskarżony jest o mordowanie Polaków, Żydów i Białorusinów. Mimo przekonywującego świadectwa kilkudziesięciu byłych więźniów i mieszkańców Kołdyczewa, Sergiusz Bobko zachowuje spokój. W swych zeznaniach dowodzi, że oskarżenia są zmyślone, a on sam spełniał tylko podrzędną rolę podporucznika Służby Bezpieczeństwa. Jeżeli te zbrodnie są istotnie jego dziełem, oczekuje go surowy wymiar kary. Tor, który przed 13 laty prowadził do śmierci. Dawny obóz zagłady w Treblince jest dziś zaniedbany i zapomniany. W Treblince grasują ludzie hieny. W poszukiwaniu złota i kosztowności rozkopują groby i przetrząsają prochy spalonych więźniów. Oto ślady ich wstrętnego rzemiosła. Szczątki pomordowanych nie znajdują spokoju nawet po śmierci. Czy nie ma sposobu, aby ukrócić ten rabunek na grobie wielu tysięcy ofiar faszyzmu? Krakowskim władzom kościelnym przekazany został po gruntownym odnowieniu słynny ołtarz Wita Stwosza. Przez 6 lat był on udostępniony dla zwiedzających i dla badań naukowych. Przez ten czas obejrzało go ponad 2,5 miliona osób. Obecnie dzieło mistrza Stwosza powraca na swe dawne miejsce w Kościele Mariackim. Warto przyjrzeć się jeszcze raz poszczególnym fragmentom. Później, gdy ołtarz zostanie zmontowany, nie będzie to już takie łatwe. Przed Wielkanocą po wsiach opolskich chodzi Marzanna i Gaik. Od domu do domu z piosenką i tańcami oznajmia koniec zimy i przyjście wiosny. Za dobrą wiadomość dziewczęta dostają od gospodyń pisanki. Posłuchajmy śpiewki o Marzannie.
Zielony, pięknie przystrojony. Przybyliśmy tu do was, powiemy wam nowinę, nowinę. Nasza Marzanna rosła, rosła jak sosna. Nasza Marzaneczka już w lesie.
Marzannę, symbol mrozu, pali się i na wszelki wypadek jeszcze topi w odwilżowej wodzie. Ale uwaga, w tym roku przymrozki lubią powracać. Posłuchajcie muzyki syntetycznej wykonywanej na tych przedziwnych instrumentach. Oto para kompozytorów francuskich.
Są jednak ludzie, którzy lubią wracać w przeszłość. Pewien Amerykanin propaguje na nowo jojo, zabawkę popularną przed 25 laty. Trzeba przyznać, że osiągnął w tym prawdziwe mistrzostwo. Jego popisy na scenie graniczą z czarnoksięstwem. Efektowny jest zwłaszcza trik z zapałką. Niemiecką nagrodę filmową Bambi zdobyła po raz piąty Maria Schell, znana i w Polsce z kilku filmów. Horst Buchholz uzyskał to zaszczytne wyróżnienie po raz pierwszy. Z aktorów zagranicznych pierwsze miejsce zajęła Gina Lollobrigida. Wyróżnionym aktorem był Jean Marais. Wszystkich laureatów oglądamy coraz częściej na naszych ekranach. No jeszcze kilka dni i cała Polska zacznie śledzić obroty kół rowerowych na trasie Praga-Berlin-Warszawa. Oto skład naszej reprezentacji. Bugalski ma jeszcze pewne kłopoty z szybkością. Paradowski natomiast jest w bardzo dobrej formie. W wyniku trzech eliminacji zajął pierwsze miejsce. Grabowski wahał się, czy startować w wyścigu. Był też najsłabszy w eliminacjach. Więckowski przygotował się bardzo dobrze. Chwiędacz boi się tylko samotnych pościgów. Pruski w eliminacjach był trzeci. Mecz bokserski Polska-Finlandia zawiódł oczekiwania kibiców. Miał to być egzamin przed Mistrzostwami Europy w Pradze. Jednakże ani skład drużyny polskiej, ani poziom Finów nie pozwolił na wysnuwanie dokładniejszych horoskopów. Pietrzykowskiego widzimy w słabej walce z Matinacho.
Debiutant w reprezentacji Jędrzejowski wykazał dobrą odporność na ciosy i wysoko wypunktował silnego Mekele. Najlepiej wypadli Kukier, Młody Paździor i Piórkowski. Emocjonujący ten sport zyskuje sobie w naszym kraju coraz większą popularność. Najlepszymi regbistami Polski są warszawscy studenci z AWF. Ubrani w kraciaste koszule, grają ze swymi kolegami z Gdańska. Warszawiacy wykazali lepszą technikę i szybkość. Zwyciężyli też w wysokim stosunku 28-3. Drużyna warszawska zdobyła w ten sposób nieoficjalne Mistrzostwo Polski i wyjedzie na festiwalowe Igrzyska Sportowe w Moskwie.